Cześć moi drodzy. <clears throat> Dzisiaj taki mały filmik chciałem zrobić. Ostatnio byłem na zawodach spławikowych, gdzie ja nie jestem od wielu lat już, nie udzielam się, jeśli chodzi o metodę spławikową, ale pojechałem ze względu na to, że to są punkty do Grand Prix w kole, <clears throat> więc chciałem sobie po prostu oszczędzić tych punktów karnych. I łowiłem na e, bolonkę, łowiłem na odległościówkę. Strasznie głęboko było, pięć i pół metra i dalej to jeszcze głębiej. <coughs> Przepraszam za mój głos, ale jestem przeziębiony. Wyszedłem teraz na świeże powietrze trochę, bo już mam dosyć siedzenia w domu. I chciałem Wam powiedzieć parę rzeczy odnośnie tego, co, do czego doszedłem podczas tego łowienia, bo popełniłem podstawowy błąd, a już mówię jaki. Najważniejszą rzeczą, którą powinienem zrobić, to powinienem łowić nie na spławik do odległościówki, tylko na zwykły spławik przelotowy. Tu jest taki starodawny spławik Mikado. Nawet jest zamalowany gdzieś tutaj jakimś tym takim lakierem. Spławik ma dwa przecinek cztery grama. Do dołu tego spławika zwykła gumka, żeby nam nie opadał do samego haczyka, do samego ciężarka. Śrucina półtora grama, znaczy przelotowy ciężarek półtora grama. Już go wędkę odłożę. I do tego czterdzieści centymetrów, trzydzieści, może parę. Pierwsza śrucina przy ciężarku, druga śrucina kawałek dalej, z krętlikiem, przypon, śrucina sygnalizacyjna, jakieś dwadzieścia pięć centymetrów przyponu. I ten haczyk tutaj teraz jest stosowany tylko i wyłącznie do tego materiału. Natomiast tam, wiadomo, używałem haczyków bardzo delikatnych. Udało mi się złowić trzy płotki, ale o co chodzi? Pokażę Wam, jaka jest różnica między wodą a wodą, między tym, jak, <clears throat> jak ryby podchodzą <clears throat> do pobierania pokarmu. Myślę, że jeżeli bym tam zrobił od samego początku podobnie, byłaby szansa nie wygrać z chłopakami, którzy łowią na tyczkę i nałowili płoci i tak dalej. Natomiast byłaby szansa na to, żeby no połowić, połowić yy, karpików, by się kręciły, co mogłoby dać jeszcze lepszy wynik. Nie mówię, że wygrać, ale jeszcze lepszy wynik. Pokażę Wam, jak, yy, jaka jest różnica w łowieniu, bo film z tamtych zawodów jest. Natomiast pokażę Wam, jaka jest różnica przy łowieniu na spławik. Ja wiem, że teraz tam nie, nie ma zawodów i tak dalej, bo to nie chodzi o to, żeby Jakby pokazać, że, te, że teraz to jest ok, bo znajduję się u siebie na stawie i tak dalej, i tak dalej. Tu się ryb nie zabiera, tam jest woda P Z W. Natomiast chodzi mi o to, że sposób samego łowienia powinien być zmieniony. Wtedy dałoby mi to dużo lepsze, dużo lepsze wyniki. Dzisiaj będę łowił na jedno ziarnko kukurydzy ze względu na to, że łowisko wymaga tego, bo na robaki po prostu nie dolatywałyby do dna. Natomiast, natomiast pokażę Wam nęcenie, jak to wygląda i, i, i też nie będę tutaj nęcił zanętą, tylko będę nęcił peletem. No i po prostu będę sobie też ćwiczył i zacięcia, i jakby sposób ustawiania spławika. Generalnie, generalnie łowię tak, że kładę, ta śrucina jest nad dnem, zestaw leży na dnie, bądź ta śrucina jest na dnie, malutka, i reszta też leży na dnie. Chodzi o to, że yy, jakby te, bo robiłem już taki sobie jeden test po tych zawodach i, i po prostu żałowałem, że wtedy nie objąłem takiej taktyki, bo nie chodziło o to, żeby się ścigać yy, jakby z tymi najlepszymi, tylko chodziło o to, żeby po prostu nałapać jak najmniej punktów karnych. Czyli jak zdobyć w miarę możliwości jak najlepsze miejsce w swoim <coughs> sektorze, a przy tej głębokości pięć i pół metra wiadomo było, że to nie będzie takie proste. Natomiast na następny raz, jeśli by mi się trafiła podobna woda, spróbuję użyć już innej taktyki i troszeczkę inaczej podejść do tego tematu i przede wszystkim, no ja nie jestem spławikowcem już od lat, kiedyś startowałem w mistrzostwach okręgu i tak dalej, jeździło się styczkami, ale już się nie bawię to. Teraz jak sobie wyjmuję taką wędkę na spławik, to <laughs> traktuję to jako frajdę, oderwanie się od rzeczywistości i odpoczynek pewnego rodzaju od no chociażby pracy. Już łowimy. Idę w minimalizm, jak zawsze. Ze względu na to, że za-, znajdujemy się na innej wodzie, będę nęcił peletem tylko i wyłącznie. Tu jest trochę grubszy i kukurydzą. Nic więcej nie będę używał. Kukurydza będzie szła jeszcze na włos. Znaczy na haczyk. <coughs> O, widzicie. <clears throat> Masakra. Nie mam żadnych podpórek. Tam jest taka fajna kępa trawy. Tutaj mam kołowrotek również podłożony. Będzie sobie wędka tak leżała. Już to, już to ćwiczyłem. Nic się z tym nie dzieje. Jest mięciutko. Także od razu mówię wszystkich, którzy potrzebują podpórek i tak dalej, żeby sobie posiedzieć nad wodą.
Ważniejszy jest talent bądź chęć spędzenia czasu nad wodą, albo to, co jest w głowie, niż, niż, niż sprzęt. No i tak to wygląda. Ciekawe, ile komentarzy się <clears throat> znajdzie. Średnio przyjemnych, ale szczerze mówiąc to cieszę się, że jestem nad wodą. Już nęcimy. Daleko nie będziemy strzelać procą. Nie ma potrzeby takiej. Trzeba wszczelić i poczekać. Natomiast tam nad wodą na ostatnich zawodach mogłem zrobić podobnie, to znaczy mogłem sobie podać zanętę na półeczkę taką niedaleko brzegu, na gdzieś około pięciu metrów głębokości, dać spławik z dna przepięknie stojący i po prostu poczekać na swoje szanse, bo denne takie płocie większe chodziły i je miałem na kiju, jedną wyciągnąłem, natomiast człowiek rzadko łowi, więc myślał, że nie wiadomo jak się będzie łowiło, a tak naprawdę wystarczyło poczekać sobie, nie ścigać się tymi małymi rybami, nie męczyć się, nie ganiać za tymi płoteczkami małymi, które nic nie wnoszą, tymi uklejkami, tylko, tylko łowić sobie. O. To jest dosłownie kilka metrów, tutaj jest około dwa i pół metra wody. Po podaniu tego peletu podejrzewam, że raczej się nie będzie nic działo przez jakiś czas. Ale raz, że muszę przewietrzyć płuca, bo pani doktor każe, jak jest ładna pogoda, dwa, że jest ciepełko, można spędzić czas trochę nad wodą. A przy okazji pokazać wam, jak ryby żerują i jaka jest frajda z łowienia na spławik. A swoją drogą nagram odcinek, jak kiedyś łowiłem karpie na spławik, kiedy nie było jeszcze żadnych takich zestawów. Dobra, ostatnie strzelanie i koniec. Dobra. Jeszcze teraz kukurydzę tylko zostało.
Muszę chować kukurydzę przed kotem, bo mi wszystko wyjada. Taki to łakomczuch. Chyba śpią w domu teraz, bo szalały całe dopołudnie. Troszeczkę kukurydzy. O, i to wszystko. No i możemy zacząć sobie łowić ryby. Wyważone jest do śruciny sygnalizacyjnej, że tylko końcówka wystaje. I jeżeli jest odjazd, no to pojedzie w dno. Jeżeli będzie próbowało się bawić, to, to będzie pokazywało do góry. No i dobra. Czekamy. Pierwsze branie było niezacięte. <clears throat> O, teraz śrucina sygnalizacyjna położyła się na dnie, więc jestem sto procent pewny, że piętnaście dwadzieścia centymetrów ponad przyponu leży na, leży na dnie. I tak powinienem łowić tam wielczu, ewentualnie mak- maksymalnie, żeby tylko ten haczyk delikatnie był nad, nad dnem i wtedy sięgnąłbym po te większe ryby, a nie, a nie po te e, małe. A przy takiej głębokości naprawdę ta ryba nie dość, że jej tam nie było, to jeszcze ja... O, jest branie, jest branie. To jeszcze był problem z jej złapaniem. Zmiana haka na większy. Zmiana haczyka na większy przyniosła rezultat.
Piękny leszcz, kolejny na spławik. Piękna płoć.
W tych kilka chwil, które <clears throat> mam za sobą, możecie zauważyć, jak wygląda kwestia <laughs> łowienia ryb. Kiedyś, jak byłem dzieckiem, chodząc na jeziora i na wody, zbiorniki zaporowe, dokładnie tak samo żeśmy łowili. Nie było żadnej różnicy. Też było bardzo dużo ryb. Bardzo dużo ryb się łowiło. Na spławiki ryby łowiło się pod samymi nogami po cichutku. Donęciłem sobie jeszcze raz i teraz mogę Wam już coś powiedzieć. Haczyka, którego używałem wcześniej, O, to taki, to jest taka, to jest taka dziesiąteczka yy, na czternastce. Do przynęty kukurydzy on średnio się nadaje, chyba że Bonduelle, ze względu na to, że ona po prostu jest taka mała. Teraz poszedł do wody haczyk, założyłem haczyk o trochę innym kształcie, takim bardziej federowym. Haczyk w rozmiarze osiem na czternastce żyłce. No i miałem trzy brania i trzy piękne ryby zacięte. Wreszcie się wpinają te leszcze, wpinają się grubo, mięsiście. No raczej nie ma możliwości, żeby się wypięły. Te haczyki tak trzymają, że, że to są haczyki Kamatsu. To są A J I, tylko wersja złota. Bardzo dobre haczyki, bardzo mocne. Niedrogie haczyki. To są takie haczyki, których używam do zabawy właśnie jak, jak jestem nad wodą, to po prostu sobie korzystam z nich, jak jestem dla przyjemności. Bardzo dobrze chwytają rybę. <clears throat> No i ciężko jest wypiąć ten haczyk z pyska. <clears throat> Okej. No zobaczymy. No, mam nadzieję, że, mam nadzieję, że ten materiał będzie jakoś czytelny. Pierwszy raz tak robię, że ustawiłem za sobą gdzieś tam kamerę, która mnie nagrywa. Natomiast yy, i nagrywa w ciągu. Staram się mało mówić, połowić trochę ryb. Zabawa w łowieniu na spławik jest no chyba największa, jaka może tylko być, bo każda ta ryba trzydzieści centymetrów i większa jeszcze jakby się trafiła, no daje niesamowite wrażenia. To jest, można powiedzieć, że porównywalne do tego, jakbyśmy poszli łowić na pikera, na, ma, albo na federa takiego delikatnego, na malutkie koszyczki, yy, na cienkie przypony i po prostu i wchodziły nam piękne, duże ryby. Wiadomo, że na rzece czy gdzieś, no to te ryby są jeszcze większe. Na tych jeziorach i tak dalej też się trafiają. Natomiast no, te ryby tutaj u mnie są naturalnie, one są, nikt ich tutaj nie zarybiał, wytarły się, rosną swoim tempem pomiędzy innymi gatunkami ryb, rosną krąpie, rosną płocie, leszcze. Nie mam możliwości spuszczenia wody i jakby segregacji. Ale za to w takim dniu jak dzisiaj można powiedzieć, że mogę Was zabrać nad wodę.
I posiedzicie sobie chwilę ze mną. Raz, że tak powinienem łowić na tamtych zawodach spławikowych. Nie chodzi mi o pelet, o nęcenie, to broń Boże. Tylko w taki sposób, że po prostu postawić wszystko i czekać tej swojej szansy na jakiegoś linka, na jakiegoś karasia, na, na karpiki, które nierzadko są łowione z dna też na białe robaczki czy z ochotką trafiają się, siadają ładne płocie. Ale już sobie tak obczaiłem, że kupię sobie jeszcze z dwa, trzy takie spławiczki, <clears throat> bo tam jest po prostu głęboka woda. Tam jest naprawdę głęboka woda. Tam cztery metry przy brzegu to jest żadna, żadna nowość. <clears throat> Kupię sobie jeszcze ze dwa takie spławiczki do jesiennych zawodów, które też są do Grand Prix, bo też będę musiał jeszcze wystartować, znaczy będę chciał, ale powinienem wystartować w jesiennych zawodach spławikowych. I zobaczymy, no, jeśli wylosuję płycej, no to mam jeszcze dwa baty, mam jeszcze bolonkę, tam uzbrojona w przepiękny, czuły spławik dwugramowy, więc naprawdę fajne łowienie jest, no ale jak się łowi z pięciu i pół metra bolonką, która ma pięć metrów, to jest dramat. Z drugiej strony, <clears throat> jakby chcieć łowić nawet na takim przelocie odległościówką w taki sposób, jak miałem uzbrojony, jak tradycyjnie, że ciężarki są bez przelotu i, i ten ciężar jest mało skupiony, to też jest ciężko. Najlepiej, żeby ten ciężar w miarę możliwości opadł jak najszybciej do dna, żeby był rozłożony na metrze. Koniec. I to jest najlepsze łowienie. Zresztą bardzo fajne filmy z takiej zabawy, bo ja to traktuję jako zabawę, jako taki, że tak powiem, odskocznię od, w tym momencie od choroby, którą mam jakieś dziwne przeziębienie, nie wiadomo o co chodzi. Dagmara się zaraziła tak samo. No ale tak samo na Jeziorze Przechleskim pan Barton, Bogdan, to jest mistrz trenowania leszczy. <clears throat> Mistrz spławika, jeśli chodzi o trenowanie leszczy. <clears throat> Warto poglądać. No i nic, łowimy dalej.
Moi drodzy, przed chwilą widzieliście karpia niedużego, taki półtora kilo max. <clears throat> Ryba na kukurydzę złapana. <clears throat> Powiem wam, pokażę wam ten haczyk może. O. Bardzo fajny haczyk do łowienia ryb. Może tak będzie lepiej widać. O. Taki federowy. Bardzo przyjemny. Bardzo łatwo się wpina. Rozmiar ósemka na czternastce. Bardzo haczyk bardzo, bardzo, bardzo mocno trzymający. Żółty kolor nie gra roli. Kukurydza też jest żółta. Bardzo ostry. Karpik gdzieś musiał uderzyć o coś. Miał uszkodzony kark. To się pomału tam goiło. Mam nadzieję, że się zagoi. Odkaziłem go. Do kołyski wrzuciłem, odkaziłem go odkażaczem. No i zobaczymy. No. W każdym bądź razie zobaczcie, już jest... I to jest godzina yy, normalnie, nie wiem, która, szesnasta? Te ryby biorą. A przychodzi wieczór, godzina przychodzi dwudziesta i przestają brać. Pokażę wam jeszcze ziarnka kukurydzy, jak zakładam. Tak od boku. Wbijam lekko tutaj.
I tak robię, żeby było. O, tak robię, żeby było widać yy, grot i żeby on sobie od tego miękkiego tam mógł spokojnie zassać. O, tak to wygląda. I to trafia do wody. Frajda z łowienia jest.